Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteś bardzo ładna.
Jestem lisem.
Chodź, pobaw się ze mną.
Nie mogę się z tobą bawić, bo nie jestem oswojona.
Szukam ludzi, co znaczy oswoić?
Ludzie mają strzelby i polują. To bardzo kłopotliwe. Hodują też kury. Szukasz kur?
Szukam przyjaciół. Co znaczy oswoić?
Oswoić znaczy stworzyć więzy.
Stworzyć więzy?
Oczywiście. Teraz jesteś dla mnie tylko zadziorną dziewczyną, podobną do innych dziewczyn.
Nie potrzebuję ciebie. I ty także mnie nie potrzebujesz. Jestem dla ciebie tylko lisem, podobnym do stu tysięcy innych lisów. Lecz jeśli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować. Ty będziesz dla mnie jedyna na świecie. I ja będę dla ciebie jedyna na świecie.
Chyba rozumiem. Wydaje mi się, że jedna róża mnie oswoiła.
To możliwe. Na ziemi zdarzają się różne rzeczy.
To zdarzyło się na innej planecie.
Proszę cię, oswój mnie.
Bardzo chętnie, a jak się to robi?
Trzeba być bardzo cierpliwym.
Dobrze.
Na początku siądziesz w pewnej odległości ode mnie.
Tak?
Doskonale. Będę spoglądać na ciebie kątem oka, a ty nic nie powiesz.
Nic zupełnie?
Mowa jest źródłem nieporozumień. Każdego dnia będziesz mogła siadać coraz bliżej i bliżej.
Lepiej jest przychodzić o tej samej godzinie.
Zgadza się, jeżeli będziesz miała przyjść na przykład o czwartej po południu, już od trzeciej zacznę odczuwać radość.
Hmm. Im czas będzie się posuwać do przodu, tym będziesz szczęśliwsza.
Tak, o czwartej będę już podekscytowana i zaniepokojona.
Poznasz cenę szczęścia.
A jeśli przyjdziesz nieoczekiwanie, nie będę miała czasu się przygotować. Potrzebny jest obrządek.
Obrządek?
To coś zapomnianego. Dzięki niemu pewien dzień odróżnia się od innych dni, a pewna godzina od innych godzin.
Będę płakać! To twoja wina, sama chciałaś, żebym cię oswoiła.
Oczywiście!
Ale będziesz płakać.
Oczywiście!
A więc nic nie zyskałaś na tym oswojeniu.
Zyskałam bardzo wiele.
Naprawdę?
Odkąd mnie oswoiłaś, moje życie nabrało blasku. Z daleka rozpoznaję twoje kroki. Tak różne od innych kroków. Na dźwięk cudzych kroków chowam się pod ziemię. Twoje kroki są jak dźwięk muzyki. Widzisz tam łany zboża?
Te?
Wcześniej łany zboża były dla mnie bezużyteczne. Zboże nic mi nie mówiło. To smutne, a teraz...
Teraz co?
Zobacz, ty masz złociste włosy. Zboże, które jest złociste, będzie mi przypominało ciebie. Dzięki tobie będę kochać szum wiatru w zbożu.
Mhm.
Żegnaj.
Żegnaj.
Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Tylko sercem widzimy dobrze.
Tylko sercem widzimy dobrze.
Twoja róża jest dla ciebie taka ważna, ponieważ poświęciłaś jej dużo czasu.
Ponieważ poświęciłam jej dużo czasu.
Jesteś odpowiedzialna na zawsze za to, co oswoiłaś.
<clears throat> Zbliż się, abym cię lepiej widział. Etykieta nie zezwala na wzdychanie w obecności króla. Zakazuję ci wzdychać.
Nie mogę się powstrzymać. Dużo się wydarzyło, a nie bardzo chcę to wszystko teraz przeżywać.
W takim razie rozkazuję ci wzdychać. Od lat nie widziałem wzdychających. No dalej. Wzdychaj jeszcze.
No bez przesady.
W takim razie rozkazuję ci wzdychać i nie wzdychać.
To nie ma sensu.
Jeżeli rozkażę generałowi, aby zamienił się w morskiego ptaka, a generał nie wykona rozkazu, to będzie to...
To nie będzie to wina generała, tylko pańska.
Możliwe.
Chcę usiąść.
Rozkazuję ci siadać?
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć mi moje pytania.
Rozkazuję ci pytać.
Kim najjaśniejszy pan rządzi?
Wszystkim.
Wszystkim. Tym wszystkim?
Tak, tym wszystkim.
Jest więc pan monarchą absolutnym i uniwersalnym.
Tak, dokładnie.
I gwiazdy także najjaśniejszego pana słuchają?
Oczywiście.
Tak?
Słuchaj natychmiast. Nie znoszę nieposłuszeństwa.
Chciałbym zobaczyć zachód słońca.
Zachód słońca!
No proszę mi sprawić przyjemność.
Proszę dać mi trochę czasu!
No teraz! Proszę rozkazać słońcu, żeby, słońcu, żeby, żeby zaszło! No proszę teraz!
Jeszcze chwilę. Nie mogę!
Czemu?
Jeżeli rozkażę generałowi, aby zamienił się w morskiego ptaka, a generał nie wykona rozkazu, to będzie...
To?
To będzie to moja wina, nie generała.
Słusznie. Należy wymagać tego, co można otrzymać. Autorytet opiera się na rozsądku.
To mądre.
Dzięki. Dobra, lecę, bo nie mam tu już nic do zrobienia.
To czekaj!
Jeżeli wasza królewska mość chce, żeby rozkazy były wykonywane natychmiast, proszę mi dać rozsądny rozkaz. No.
Mianuję cię moim ambasadorem!
Ej, narysujesz mi baranka?
Słucham?
No baranka, to takie zwierzę z wełną na grzbiecie.
Co, co ty tutaj robisz?
No proszę cię, narysuj mi baranka.
Przykro mi, ale niestety nie potrafię rysować.
Trudno, narysuj mi baranka.
Kiedy ja nigdy w życiu nie rysowałem baranka, mogę ci narysować... Nie wiem co.
Nie chcę słonia połkniętego przez męża boa. Boa jest niebezpieczny, a słoń za duży. Nie, ten baranek już jest bardzo chory, chcę innego. To nie baranek, tylko baran, przecież ma rogi.
To jest skrzynka. W środku jest twój baranek.
Tego właśnie chciałam. Myślisz, że potrzeba dużo trawy dla tego baranka?
Czemu pytasz?
Bo u mnie jest bardzo mało miejsca.
Na pewno wystarczy, narysowałem ci bardzo małego baranka.
Nie taki znowu mały. Co to za przedmioty?
To mój samolot. Tak, to mój samolot, to lata.
Spadłeś z nieba?
Tak, tak.
Ja też.
Czy, czy jesteś z innej planety?
B sześćset dwanaście. Moja planeta jest bardzo mała.
Czytałem o niej.
Tak mała, że mogę przesuwać krzesełko, żeby oglądać nowe zachody słońca. Lubisz zachody słońca?
Nie mam teraz czasu.
Ja bardzo lubię zachody słońca. Chodźmy jakiś obejrzeć. Trzeba zaczekać, aż słońce zacznie zachodzić.
Na co?
Pewnego dnia obejrzałam zachód słońca czterdzieści trzy razy. Kiedy jest bardzo smutno, to lubi się zachody słońca.
Pewnie byłaś wtedy bardzo smutna, prawda?
Czy to prawda, że baranki zjadają krzaki?
Prawda, czemu pytasz?
A kwiaty?
Baranek je wszystko, co napotka.
Nawet kwiaty z kolcami?
Tak, nawet te, które mają kolce.
W takim razie, do czego służą kolce?
Nie mam teraz czasu, żeby ci tłumaczyć.
Odpowiedz, proszę, do czego służą kolce?
Kolce służą do niczego, to złośliwość kwiatów.
Nie wierzę ci. Kwiaty są słabe i naiwne. Im się wydaje, że z kolcami są bardzo groźne, a ty uważasz, że kwiaty...
Ja nic nie uważam.
Od milionów lat kwiaty mają kolce. Mimo to, od milionów lat baranki jedzą kwiaty. A czy nie wydaje ci się godnym wyjaśnienia, dlaczego kwiaty zadają sobie tyle trudu do wytworzenia kolców, które nie służą do niczego? Czy wojna między barankami a kwiatami nie jest rzeczą poważną? Bo jeśli ja znam jeden kwiat, który nigdzie poza moją planetą nie istnieje, jeśli mały baranek może go któregoś ranka zniszczyć za jednym zamachem, nie zdając sobie nawet sprawy z tego, co czyni, czy nie ma to żadnego znaczenia? Jeśli ktoś kocha kwiat, który jest jedyny na milion planet i do szczęścia wystarcza mu jedynie patrzenie w gwiazdy i mówi sobie, tam gdzieś jest mój kwiat. Lecz jeśli baranek zje kwiat, to jakby zgasły wszystkie gwiazdy. I to nie jest ważne.